Triarcum Atak Aniołów, akt pierwszy, rozdział dwunasty. Delikatne płatki śniegu opadały na drewniane deski posiadłości świętej pani Graves. Lód pokrył okna i szklany dach jadalni. Elizabeth wraz z Licho i Eleną patrzyli na dość sporą działkę. Duży drewniany dom z małym pobocznym umieszczonym z rogu zaraz za wielkim drzewem. Wysokie okna nie witały przyjaźnie czarnymi oprawami, a mosiężne drewniane drzwi wyglądały na nieruszone od lat. Śnieg przykrył dużą ilość roślinności pokrywającą przednią część domu. Licho położył swoje kufry i spojrzał spod białego kaptura na Elizabeth. Nie widziała jego spojrzenia, ale złote oko wygrawerowane pośrodku kaptura wywoływało nieprzyjemne uczucie. Cały czas miał na sobie tylko białą szatę, bez żadnego nakrycia na niej. Mimo to podszedł pierwszy do drzwi, a Elizabeth podeszła za nim. Teraz dziewczyna dostrzegła, że dom jest lekko zdarty miejscami. Odrobinę jaśniejsze od reszty domu drzwi ruszyły się po mocniejszym pchnięciu. Ukazał się im mały, ciemny pokój. Naprzeciwko nich były schody prowadzące na górę. Po obu bokach znajdowały się dwa wysokie łuki w stylu misyjnym. Elizabeth postawiła krok w lewą stronę. Ten pokój nie posiadał wiele. Na jednej ze ścian wisiał obraz kobiety ubranej w białą suknię z pogodną twarzą. Jednak obraz na twarzy wraz z ramą byli przypaleni od lewego dolnego rogu. Obok obrazu znajdowały się drzwi dwuskrzydłowe, nie tak ozdobne jak wejściowe, ale z urokiem, który dodawał długi korytarz, widoczny przez szkła w nich zawarte. Gdy dziewczyna obróciła głowę, w głowę, naprzeciwko niej znajdował się kolejny pokój, ale bardziej oświetlony i z dwiema wielkimi płachtami. Gdy weszła do środka, jej buty stuknęły o brązową posadzkę. Stanęła w rozsuniętych szklanych drzwiach. Chyba najnowocześniejszej części domu. Wzrokiem ogarnęła dużą salę. Złote kinkiety przymocowane do ścian, w których były osadzone wielkie okna. Zardzewiałe złoto dobrze grało z czernią i brązem sali. Z lekko rozchylonymi ustami Elizabeth powoli kroczyła po pomieszczeniu. Okna, mimo że lekko brudne, nie walczyły ze światłem. Elizabeth złapała skrawek płachty znajdujący się na środku pokoju i szybkim ruchem ściągnęła go. Kurz uniósł się i zawisł w powietrzu jak zjawa. Dziewczyna odwróciła płachtę na bok. Poczuła przeraźliwy ból w skroni i szybko obróciła głowę i kasznęła krwią na leżącą płachtę. Pod kurzem znajdowały się trzy ułożone w trójkąt stoły. Na środku stał wysoki świecznik z srebrnego złota. Na takich nie osadza się rdza.
Elizabeth zdjęła płaszcz i zawiesiła go na wystawnym krześle, znajdującym się u podstawy trójkąta. Powolnymi ruchami dziewczyna podeszła do drugiej niespodzianki. Złapała za skrawek materiału, ale teraz odsunęła się w porę szybko. Pod nowym kurzem był stary fortepian. Czarne cudo ze złotymi paskami i nienaruszonymi klawiszami. Przejechała po nakrywie górnej palcem. Drewno było gładkie i zimne, jakby prosto z salonu tamtej epoki, w której powstał. Musi być to bardzo stary instrument. Produkcję z drewna zakończyli w tysiąc dwa tysiące sześćdziesiątym siódmym. Ten, kto tu mieszkał, musiał być bardzo starym wielbicielem muzyki i imprez. Na tym parkiecie musiało stukać setki butów i obcasów. Ile musiało latać nad nim materiałów przerwanych sukienek i koszul. Elizabeth wzięła głęboki oddech, a jej nos podrażnił zapach starej pasty do butów, wiosennych perfum i szminki. Na ustach jej zawitał lekki grymas. W drzwiach stała wysoka postać Licho. Cicho się jej przyglądał. Złociste oko ręcznie szyte nie zeszło od lat z materiału białej szaty. Nie zajęło dziewczynie długo czekać na ostrzeżenie Zeta, że ktoś na nią patrzy. Elizabeth obraca głowę w jego stronę. Patrzyli na siebie w milczeniu. Oboje prosto i bez wyrazu twarzy. Przepraszam. Nie słychać było skruchy w jego głosie. Wręcz przeciwnie, odpowiadał beznamiętnie, jakby nie sprawiało mu problemu stanie tam dalej. Gdzie, gdzie jest Elena? Sprawdzę dom. Chłopak podszedł do niej, bliżej. Instynktownie się odsunęła, a on zatrzymał, zostawiając metr między nimi. Mamy problem. Licho krzyżuje ręce na piersi. Jaki? Są dwa pokoje. Co w związku z tym? Są tylko dwa łóżka. Mogę spać na kanapie. Jakaś być powinna. Zakonnik pokręcił głową. Z tyłu domu za drzewem jest stara szopa. Teraz ona krzyżuje ręce na piersi. Zapomnij. Czemu? Nie szukaj problemu tam, gdzie go nie ma. Wiele rzeczy jeszcze mam, jeszcze nam dowiozą. Będzie tam mnóstwo poduszek i kocy. Możemy je ułożyć między nami. Absolutnie nie. Słuchaj, ja cię nie pytam o zdanie, ja cię informuję. Chłopak zamilkł. Możesz mieć szopę, ale spać w niej nie będziesz. Licho zamarł, gdy Elizabeth go minęła, stukając butami o drewno, gdy wchodziła na górę. Ukazał się jej mały pokój. Na lewo były kolejne drewniane, dwuskrzydłowe drzwi. Tym razem jednak w środku pokoju znajdowała się Elena i rozkładała rzeczy z walizki. Elizabeth obróciła głowę. Przy schodach znajdowały się drugie, drewniane drzwi. Podeszła do nich i złapała za ozdobną, czarną klamkę.
Taką, jakie posiadały chyba wszystkie drzwi tego domu. Weszła do dość sporego pokoju. Naprzeciwko wejścia stało wielkie drewniane łóżko z baldachimem wykonanym z witraża przedstawiającego różę. Zielona poszewka zaplamiona czarną substancją leżącą na niej Zeta. Opierał się on na swoim łokciu i leżał na boku, wpatrzony w Elizabeth. Cześć, mówi dziewczyna, stojąc w drzwiach, bez ruchu i wzruszenia.
Cześć.
Odpowiada z tą samą obojętnością Zet. Dawno ci nie było. Usłyszała westchnienie, ale jego postać tylko spuściła głowę.
No.
Coś konkretnego się stało? Nie odpowiadał, więc dziewczyna podeszła do łóżka i siadła obok niego.
W Krainie Lodu rzadko kiedy mam się do kogoś odezwać. Tamte wie, pociągnąłem ze sobą przyjaciół i bliskich i w sumie zostały mi zabawy ze śmiertelnikami.
Jama i Frost?
Tak, ale to tylko jedna z przyczyn moich odwiedzin. Musimy dokładnie omówić warunki umowy.
Machnął ręką, robiąc kółko w powietrzu. Dziewczyna spuściła głowę i bladymi palcami plotła niewidoczne nici, naciskając na swoje żyły. Lalkowatymi oczami patrzyła w swo- na swoje obgryzione paznokcie. On miał budzić grozę w ludziach. A tak naprawdę nie wydaje się niczym więcej jak znudzoną osobą. Właściwie Bogiem, bawiącym się ludzką, ludzkim życiem, by wypełnić własną pustkę? Nagle na karku przeszył ją dreszcz. Położyła rękę na szyi, wzdrygając się. Gdy obróciła głowę w stronę drzwi, stali tam Licho wraz z Eleną. Kobieta z lekko rozdziawionymi ustami, przypominającymi wyblakły, przypominającymi wyblakły, szkarłatny aksamit i chłopaka, którego twarzy nie widziała. Ale wiedziała, że nie dowierzał. To... to on? Biel jego szaty przyległa do jego długiej i bardzo wychudzonej ręki, gdy wskazał zasłoniętym palcem na Zeta, sygnalizując upadłego w pokoju. Że Zet? Licho przytaknął, oczy Eleny jakby nagle ożyły. Panie! Kobieta prawie osunęła się na kolana, zanim oparła się o framugę drzwi. Wtedy Elizabeth zrozumiała, co znaczył tatuaż na ramieniu. Zet zamienił się w mgłę i stanął obok łóżka, uderzając głową o bardzo wysoki sufit.
Szlak!
Zamrutał głośno ci po głowie.
Tak, tak, to ja Z.
Mruknął ignorancko, machając na nich ręką.
Kurwa, jestem głową, jak to się stało?
Mruknął. Czyli mam rozumieć, że faktycznie jesteś nową karmą? Licho obrócił głowę w stronę Elizabeth. No, no tak.
Elizabeth, jak możesz być tak spokojna? No bo i tak wiem, że nie możesz nic z tym zrobić. Mogę i zrobię. Nie, niby czemu. Potrzebuję Zeta, żeby żyć. On tak ci tylko mówi. Nie, co? Nie, nie, nie tak. Chodzi o to, że ja choruję na westroid. Licho wyprostował się. Elena podniosła się na nogi i spogląda na zakłopotanego, zakłopotanego chłopaka. Jeśli wypędzisz Zeta, ja umrę. Na te słowa, choć delikatne i niewinne, wypowiedziane w jej ustach, Elizabeth słyszy, jak coś się łamie, ale nie na zewnątrz, lecz w środku. W środku Licho. Patrzy na niego. Widzi, jak coś się w nim łamie. Może przekonanie, może słuszność, skoro wiedzą o chorobie i Zecie, to chyba w ciągu tych dwunastu lat załapali fakty. Ja, ich głosem nie głośniejszym niż szept, wychodził na lód. Nie wiedziałeś? Elizabeth przechyla głowę, nie zmieniając wyrazu twarzy, nawet na jego skruchę. Jako jeden z niewielu, wiesz o mnie tyle, co nic. Który cały czas siedział cicho, rozpaczając nad swoją głową, teraz przemówił głosem zimnym, ale jednak niepoważnym.
No tak. Słuchaj, licho.
Wskazał pazurem na Elizabeth.
Umrze, jeśli ja zniknę. Ja zniknę, jeśli ona nie dostarczy mi wystarczającej ilości energii do egzystencji w tym świecie.
Zet stanął nad chłopakiem, górując nad nim wyprostowany. Gdyby miała twarz Elizabeth, była pewna, że malowałby się na niej pogarda. Tą energią w przełożeniu na ludzką jest zło, zło, które ma wywoływać lub mnie otaczać. Dziewczyna kończy za niego. Nie możemy się go pozbyć, ale też nie możemy go zostawić. Chłopak spuszcza głowę. Dlaczego? Naprawdę chcesz stać się potworem, mordercą, upadłym? A co w tym takiego złego? Licho unosi głowę i stawia krok naprzód, uderzając stopą o podłogę. Co w tym takiego złego? Po raz pierwszy usłyszała, jak się uniósł i poczuła przypływ satysfakcji. No co? Przecież i tak jest przeludnienie. Pytała go, starając się uzyskać odpowiedź na pytanie. Odbieranie niewinnym istotom życia to jest złe. Złe jest dokonywanie tak karygodnych czynów, skracając coś tak ważnego jak życie.
Otóż nie, wyraźnie pamiętam, jak Zet powiedział, że oni są mu winni duszę. I naprawdę chcesz mu wierzyć? Jak na razie jest to jedyna osoba, której mogę. Nie unosząc się, Elizabeth stara zachować się spokój, ale i próbując zrozumieć Licho. Jednak możliwość poczucia dreszczu ku emocji towarzyszącym w graniu w czyimś życiu i zwróceniu tak desperacko brakującej uwagi wszystkich chyba na razie wygrywają. Nie mam...
Nie mam powodu je okłamywać.
Wtrąca Zet. Oczywiście, że masz, Licho, starając się zachować powagę i nie krzyczeć, sięga chyba po swoje ostatnie strony spokoju. Jesteś Zet, pan krainy lodu, król upadłych, twórca dzieł gorszego Boga. Gorszego Boga, podkreśla Licho, a Elizabeth poczuła irytację narastającą w Zecie. Niech pani jej coś powie, Licho błagalnie krzyczy na Elenę, jakby budząc ją z letargu. Ja... Nieprzytomnie spojrzenie Eleny zdawało się wirować w miejscu. Ona sama ma jego symbol na ramieniu, dodaje spokoju Elizabeth. Posłuchaj, Licho. Czy nie uważasz, że jeśli ktoś wisi Zetowi duszę, to ma zna... to nie ma... to nie oznacza, że jednak ma coś na sumieniu? Co masz na myśli? Chłopak obrócił głowę w jej stronę. Skoro uciekli się o pomoc do sił nieczystych, czy nie oznacza to, że nie mieli już czegoś na sumieniu? Jednak zgrzeszyli. Odnoszę wrażenie, że nie wszyscy, a zdecydowanie nie większość prosiła o uleczenie choroby, biedy i tego typu rzeczy. Odnoszę wrażenie, że to były osoby próżne, pragnące czegoś, czego dobroć im nie da. Chłopak wyprostował się, opuścił uścisk na rękach i patrzył na nią. Elizabeth wiedziała, że on się zgadza. Gdzieś głęboko. W ukryciu nawet przed samym sobą. Pominął... Pominął... Pominęła, że do wykonania takiego rytuału potrzebna jest poświęcić niewinną duszę, czyli najprościej duszę jakiegoś dziecka. Stała przed nim i mimo materiału kaptura zakrywającego jego twarz, szukała jego oczu, nie chcąc przerywać tej wspaniałej, jak zwykle ciszy, która ciążyła na, ni- na nim, gdy próbował trzymać głowę prosto. Ale pochowanie jakiejkolwiek równowagi po chwili tak cudownego milczenia on postanowił przebić tę bańkę. Mam rozumieć, że Zeta nie ma w tym świecie. Elizabeth przytakuje. On nie ma tyle mocy, żeby się w nim stale utrzymać. Ona ponownie przytakna trzęsącym głosem licho, trzęsący głos licho na chwilę cichnie. Mina Eleny cały czas blednie, a naraz absolutnie zdawała się nie słuchać ich, tylko zatraci, Zatracając się w fascynującej dziurze w zdobionym drewnie podłogi. Licho przełknął ślinę i drżącym i cichym głosem zaczął ponownie, wpatrując się w Zeta stojącego za Elizabeth, machającego ogonem i w duchu cieszącym się stresem, zmęczeniem i niepewnością chłopaka i kobiety. Moc, która pozwala mu się tu utrzymać, wywołana jest przez zło. Dziewczyna przestukuje ponownie. A nie możemy zrobić tego w inny sposób? Nie wiem, na przykład kraść, bluźnić? Co za różnica, skoro to dalej zło. A chyba lepiej zrobić jedną rzecz porządnie, zamiast męczyć się. Licho patrzył, patrzył, sta, Licho patrzył i stał z niedowierzaniem. Zet milczał w zamyślonej pozie. Dopiero teraz dziewczyna poczuła, jak gęsta czarna mgła biega między ich nogami. Zimno i delikatność nie pasowały do cichego dźwięku pisków i krzyków. Elena przeszył dreszcz i Licho się wzdrygnął. Zet wziął głęboki oddech i jakby od niechcenia i pogardą spojrzał na nich.
Potrzebuję więcej ludzi w krainie lodu,
Wypowiedział zimno i wyrachowanie. Czemu? Cichym głosem zapytała dziewczyna, marszcząc brwi. Zet westchnął i opuścił rękę do boku.
gdyż mój ukochany braciszek ma dość.
Dość czego? Pyta trochę niepewnie Licho.
Zaczął rozumieć, ile może boska moc, jak silne są anioły i jak słabi śmiertelnicy. Teraz podbijanie świata nie ma sensu, gdyż jeśli skrzydlata pani pójdzie z nim, to nie będzie czego podbijać. Ameteos ześle na świat armię aniołów pod postacią najróżniejszych plag, niezależnie od tego, czy są dobrzy, czy nie. Każdy żywy człowiek daje mu moc. Ameteos chce stworzyć świat na nowo, beze mnie. Uważa, że z was już nic nie będzie, mimo że się ten świat, mimo że mi się ten świat podoba. Ale podobają mi się moje dzieła, które na nim żyją, a właściwie żyły. Dlatego Elizabeth musi przesłać do mnie ludzi, którzy winni są mi duszę, żebym mógł wam pomóc z aniołami.
Wszyscy w pokoju zamarli. Licho jednak zacisnął ręce w pięści. Kłamiesz. Ameteos kocha ludzi. Stworzył ludzi. Chłopak warknął przez zaciśnięte zęby.
Może na początku. Potem powoli rozumiał, jaką miał nad wami władzę, jak mógł kontrolować wasze życie, jak w jego rękach jesteście lalkami na każde skinienie.
Jak w Teatrmadium? Elizabeth odezwała się najspokojniejszym głosem. Zet przytaknął.
I oczekujesz, że ona, dwunastolatka, się tym zajmie? Licho wskazał na nią.
Ależ skąd? Ona ma tylko robić to, co ja mówię. Ponieważ upadli i anioły nie mogą w swoich pierwotnych formach schodzić na ziemię, Elizabeth jak i reszta, każ... i zresztą jak każda karma mają mnie reprezentować. Godnie.
To niezłą masz świtę. Licho prychnął i złapał Elizabeth za ramię, odwracając ją twarzą do siebie. Elizabeth, ja wiem, wiem, że i wydaje ci się on być przekonujący, ale ja zaklinam cię. Masz przed sobą całe życie. Na pewno masz osoby, pasje, marzenia i ambicje, które możesz yy, spełnić, które będą ważniejsze niż to. Zed wybuchł śmiechem na jego słowa. Elizabeth złapała licho za nadgarstek. Dziękuję za troskę, ale ja już wybrałam. Chłopak wziął głęboki oddech i odsunął się od niej. Widząc jego wzrok, Elizabeth czuła, jak kolejna osoba nią gardzi, jak kolejny nienawidzi. Ale kim on jest, skoro to nie on ma zacząć na mnie patrzeć i się mną przejmować?